W trakcie tego wideo omówimy rewolucyjne podejście, które łączy skupioną energię i jasną intencję, aby odblokować dobrobyt w Twoim życiu. Wyobraź sobie możliwość przyciągnięcia bogactwa i obfitości w ciągu zaledwie 24 godzin, po prostu dostosowując swój mentalny i emocjonalny fokus. Nie, to nie jest magia ani przesąd, lecz praktyczne zastosowanie zasad rządzących energią wszechświata. Gdy zgłębiamy tę wiedzę, poprowadzę Cię ścieżką wychodzącą poza zwykłe powtarzanie słów, ujawniając prawdziwy sekret stojący za tą praktyką. Każde słowo zostało starannie dobrane, aby zsynchronizować Twoje myśli i serce z częstotliwością obfitości. Podczas naszego wspólnego czasu odkryjemy ukrytą moc tego zdania i jego wpływ na Twoje życie finansowe, gdy użyjesz go z prawdziwymi intencjami i szczerymi uczuciami. Zbadamy pojęcia dotyczące częstotliwości energetycznej, pokazując, jak Twoje myśli i emocje są potężnymi twórcami rzeczywistości. Wszechświat precyzyjnie reaguje na wibracje, które emitujesz, a gdy naprawdę wierzysz w to, co mówisz do siebie, zaczyna się magia. To nie jest czysto teoretyczna koncepcja. Pokazujemy, jak przeprogramowanie podświadomych przekonań za pomocą odpowiednich afirmacji może utorować drogę do nowych realiów finansowych. Celem jest obudzenie w tobie maksymalnego potencjału i skierowanie twojej energii na prawdziwą ścieżkę dobrobytu. W trakcie tego wideo będziesz zaproszony do porzucenia wątpliwości i lęków, przyjmując z otwartymi ramionami mentalność obfitości. To doświadczenie stanie się Twoją podróżą w kierunku nowego sposobu życia, w którym optymizm i pewność nie tylko przyciągają dobrobyt, ale i tworzą życie pełne możliwości i osiągnięć. Zatem przygotuj się na przyjęcie tego zaproszenia do transformacji, odnawiając każde najmniejsze spojrzenie na bogactwo i sukces finansowy. Wyobraź sobie, że opowiadasz historię, w której ciekawość i niezwykłość to nici budujące narrację. Ważne jest, aby od razu zaznaczyć, że zamierzamy badać koncept, który wykracza poza to, co same słowa potrafią przekazać. Jednak nie chodzi o gotową, magiczną receptę, lecz proces, w którym energia, intencja i osobiste skupienie odgrywają kluczowe role. Upewnij się, że ten filmik odkryje tajemnicę, która zmieniła życie wielu ludzi i może być impulsem, na który wielu z nas czekało, aby rozpocząć osobistą i finansową transformację. To przesłanie jest dostępne dla każdego, niezależnie od wcześniejszych doświadczeń z duchowością czy afirmacjami. Podkreśl realność tej oczekiwania, wspominając, że prawdziwa siła frazy leży nie tylko w słowach, ale w wewnętrznym odczuciu i emocjonalnym zaangażowaniu, które jej towarzyszą. Przygotuj widza na podróż, podczas której odkryje, że klucz do dobrobytu często znajduje się w nim samym, czekając na aktywację. Następnie skup się na stworzeniu żywego obrazu, jak taka zmiana może się odbyć. Przyciągając odbiorców do stanu umysłu, w którym ich aspiracje finansowe i duchowe są zgodne, Opisz miejsce, gdzie pragnienia nie są tylko dalekimi marzeniami, lecz potencjalnymi rzeczywistościami czekającymi na urzeczywistnienie. Bez zagłębiania się w szczegóły zasugeruj, że to, co nadejdzie, jest zaproszeniem do wyjrzenia poza cienie i dostrzeżenia ukrytego potencjału w każdym z nas. Droga każdego będzie wyjątkowa, ale wspólnym mianownikiem będzie nowe postrzeganie własnej siły. Upewnij się, że wszyscy nosimy w sobie niewykorzystaną zdolność do kształtowania naszej rzeczywistości, tak by była zgodna z naszymi prawdziwymi zamiarami i pasjami. Przy budowie pomostu między pragnieniami a rzeczywistością kluczowa jest niezachwiana wiara, że jesteśmy godni obfitości i szczęścia. Ta dyskusja zachęci widzów do postrzegania siebie jako integralnej części wszechświata w ciągłym ruchu, w którym wszystko jest połączone i płynie harmonijnie w kierunku sukcesu oraz samorealizacji. Podsumowując, wprowadzenie do scenariusza nie tylko wyznacza oczekiwania na resztę filmu, ale także zasiewa ziarno zmiany, oferując widowni przedsmak wpływu, jaki ta nowa perspektywa może mieć na ich życie. Przygotujcie serca i umysły na tę podróż, gdzie początkowa obietnica przestaje być tylko zdaniem i staje się namacalną, potężną rzeczywistością. Zdanie, które teraz ujawnimy, to nie tylko zbiór słów, ale prawdziwy klucz do odblokowania ukrytego potencjału w tobie. Wyobraź sobie na chwilę, jaką moc i znaczenie może nieść zdanie, zdolne do głębokiego poruszenia twojego umysłu i ducha. Wypowiadając je, nie wydajesz tylko dźwięków. Dostrajasz swoją energetyczną częstotliwość do czegoś znacznie większego, wibracji sięgającej poza to, co widzialne. Każde słowo niesie specyficzną moc, energię, która celowo połączona może działać jak katalizator znaczących zmian w twoim życiu finansowym. Odczuwać te słowa jest równie ważne, jak je wypowiadać, bo tylko ich mechaniczne powtarzanie nie obudzi potencjału, który w tobie drzemie. Słowa to więcej niż gramatyczne konstrukcje. Są to nośniki wibracji, które mogą zmienić stan naszego umysłu i otoczenia. Wypowiadając je, tworzysz rezonans, który odbija się echem we wszechświecie, jak fale powstałe po wrzuceniu kamienia do spokojnego jeziora. W tej chwili objawienia podkreślamy, że sekret tkwi nie tylko w słuchaniu czy powtarzaniu. Prawdziwa siła objawia się, gdy wchodzisz w harmonię z każdym słowem, pozwalając im zakorzenić się w twoich myślach z intencją i znaczeniem, które niosą. Poczuj emocjonalne naładowanie każdego słowa, z energią, która rozgrzewa i rozszerza twoje jestestwo. To moment, w którym przekraczasz zwykłe wypowiedzenie słów i wkraczasz na próg prawdziwej manifestacji. Zdanie przeczytane bez emocji jest jak silnik, który nie został uruchomiony. Natomiast zdanie odczute jako prawdziwe ma moc silnika turbo, napędzając cię w kierunku dobrobytu. Wielu przeszło tę drogę przed tobą i odkryło, że potęga słów, gdy są one nasycone emocją i intencją, To nie mit, lecz most do bardziej obfitej rzeczywistości. Każde słowo, które wypowiadamy, tworzy efekt domina we wszechświecie, prowadząc do przemian, które mogą wydawać się cudowne. Angażując się aktywnie i emocjonalnie w to zdanie, nie tylko dostosowujesz swoje działania do swoich pragnień, ale także przywołujesz energię, która do ciebie wraca. Skoncentruj się na swojej drodze, pozwalając, by każde słowo rezonowało nie tylko w twoim umyśle, lecz przede wszystkim w sercu. Kiedy widzisz każde słowo jako klucz otwierający drzwi do nowych możliwości, przekształcasz zwykłe dźwięki w elektryczny impuls, który uruchamia wrodzony potencjał, wyciągając na światło dzienne to, co wcześniej wydawało się odległym marzeniem. Pamiętaj, siła tego zdania tkwi w połączeniu czucia z mówieniem. Istota skuteczności tego zdania leży w naszej zdolności do dostrajania się do specyficznych częstotliwości, które kształtują naszą rzeczywistość. Każda myśl, którą pielęgnujemy, to emiter energii, fala rozchodząca się w świecie, wpływająca na nasze otoczenie i przeżycia. Kiedy stosujemy afirmacje, nie są to jedynie wypowiedziane słowa. Emitujemy częstotliwości, które, jeśli odpowiednio dostrojone, przyciągają spójne rezultaty do naszego życia. To jak dostrajanie się do konkretnej częstotliwości radiowej. Dostosowując nasz umysł i emocje do tego pasma, naturalnie łączymy się z wydarzeniami, ludźmi i możliwościami, które oscylują na tej samej długości. Siłą zdania tkwi w jego prostocie i głębi, oferując punkt skupienia dla naszej mocy manifestacji poprzez zharmonizowanie naszej świadomości z podświadomością. Wszechświat działa jak kwantowe lustro, które odbija i wzmacnia to, co naprawdę czujemy i w co wierzymy. To nie jest tylko ślepa wiara, lecz energetyczna nauka, gdzie powtarzające się myśli tworzą wzorce determinujące nasze postrzeganie i interakcje ze światem. Gdy wkładamy prawdziwą intencję w afirmację, wysyłamy do wszechświata jasny komunikat o tym, co chcemy zamanifestować. Nie chodzi tylko o słowa, ale o uczucia. Kiedy wypełniamy się szczerymi emocjami i wizualizujemy z jasnością, zdanie przestaje być zwykłym powtarzanym mantrą i staje się katalizatorem rzeczywistych zmian. Przez subliminalne przeprogramowanie naszej podświadomości za pomocą afirmacji stopniowo zmieniamy naszą perspektywę z niedostatku na obfitość, tworząc nowe szlaki neuronowe wspierające tę rzeczywistość. To proces wewnętrznego przebudzenia, w którym przechodzimy z mentalnej inercji do wzmocnienia naszych zdolności. Z czasem to zmienia nasz wizerunek siebie i sposób, w jaki postrzegamy dobrobyt. Uczucia wywołane ciągłym i świadomym stosowaniem fraz działają jak potężne wyzwalacze, które przekształcają naszą mentalność. Na początku może to się wydawać zwykłym ćwiczeniem powtarzania, ale szybko przechodzi w stan niezachwianej pewności siebie. Gdy aktywujemy te emocje i włączamy je do naszej codziennej rutyny, Zaczynamy dostrzegać możliwości tam, gdzie wcześniej widzieliśmy tylko blokady i ograniczenia. Ten efekt domina wszystkie obszary naszego życia, wpływając nie tylko na sposób, w jaki przyciągamy zasoby finansowe, ale także na to, jak budujemy bogatsze i bardziej znaczące relacje. Ta wrodzona moc słów potwierdza, że nasza zewnętrzna rzeczywistość jest jedynie odbiciem wewnętrznych przekonań, które uznajemy za prawdziwe. Zrozumienie, że zdanie angażuje zarówno poziom świadomy, jak i nieświadomy, działa jak aktywacja mechanizmu uniwersalnej synchronizacji. Gdy te dwie warstwy umysłu są w harmonii, pragnienia z głębi serca zaczynają się manifestować znacznie szybciej. Klucz tkwi w zgodności umysłu, ciała i ducha, gdzie każda powtórka brzmi nie tylko jak życzenie, ale staje się rzeczywistością. To zrozumienie umacnia pomysł, że nic nie jest niemożliwe, gdy naprawdę wierzymy, ponieważ nowa energia, jaką emitujemy, otwiera drzwi i umożliwia codzienne cuda. To jest realistyczna i namacalna magia sukcesywnych afirmacji, żywy dowód na to, że wszechświat odpowiada na to, co naprawdę bez wahania emitujemy i w co wierzymy, że jest możliwe. Aby maksymalnie wykorzystać zalety zdania, które analizujemy, kluczowe jest zrozumienie nie tylko częstotliwości jego powtarzania, ale także najlepszych momentów na włączenie go do codziennej rutyny. Rano, gdy świat wokół ciebie budzi się do życia, a ty jesteś jeszcze na granicy snu i jawy, twój umysł jest bardziej otwarty i podatny. To silny moment na rozpoczęcie zmiany przekonań. Powtarzanie zdania na tym wczesnym etapie dnia pozwala ci rozpocząć dzień w aurze pozytywności i celu, kształtując sposób, w jaki stawiasz czoła wyzwaniom i dostrzegasz możliwości. Pod koniec dnia, gdy ciało i umysł szukają spokoju i refleksji, używając tego zdania zasiewasz w żyznym gruncie podświadomości jasną intencję obfitości podczas snu, pozwalając tym energiom pracować nieprzerwanie, gdy odpoczywasz. Użycie tej frazy w chwilach głębokiego relaksu lub wdzięczności dodatkowo zwiększa jej skuteczność. Kiedy jesteś spokojny lub pełen wdzięczności, twoje wibracje współgrają z wszechświatem, czyniąc cię bardziej otwartym i potężnym kanałem dla pozytywnych energii. Gdy twoje myśli podążają tym spokojnym nurtem, powtarzanie frazy nie jest tylko mechanicznym działaniem, lecz szczerym aktem integracji, gdzie każde słowo jest zasiane jak nasiono potencjału w żyznej glebie umysłu. Kiedy praktykujesz wdzięczność, nie tylko wypowiadasz słowa, naprawdę przyjmujesz i doceniasz pełnię swojego życia, tworząc synergię między pozytywnym myśleniem a prawdziwą wiarą. Cenienie sobie mocy wizualizacji podczas recytacji frazy może zamienić tę praktykę w jeszcze bardziej wzbogacające doświadczenie. Kiedy wizualizujemy, przenosimy się do rzeczywistości, w której to, czego pragniemy, już istnieje. Widząc, czując i mentalnie przeżywając tę wersję siebie żyjącą w obfitości, Nie tylko marzysz, budujesz neurologiczną ścieżkę, która łączy intencje z rzeczywistością. To ćwiczenie wizualizacji, kiedy jest zharmonizowane z powtarzaniem frazy we właściwym stanie emocjonalnym, staje się potężnym narzędziem manifestacji. Praktyka nie polega wyłącznie na słowach. Chodzi o zanurzenie się w oceanie kreatywnych możliwości, które są głęboko związane z Twoim gorącym pragnieniem osiągnięcia dobrobytu. To zdyscyplinowane powtarzanie ćwiczy umysł, przekształca stare wzorce myślowe i otwiera drogę do nowych rzeczywistości. Każda chwila poświęcona praktyce wzmacnia most między obecnym a pożądanym stanem. Wytrwałość dzień po dniu pozwala Ci odkrywać głębsze warstwy wewnętrznego oporu i odnajdywać w sobie determinację do podtrzymania wysiłku transformacji osobistej. To wezwanie do bycia dla siebie życzliwym, podczas gdy eksplorujesz nowe możliwości wzrostu i dobrobytu, przyjmując każdy postęp jako krok w nieustającej podróży do obfitości. Pozostań otwarty i uważny na synchroniczności oraz na przepływ wydarzeń, które teraz harmonizują się z Twoją nową częstotliwością wibracyjną. Kiedy zaczniesz traktować to zdanie nie jako wymóg, lecz jako miłosne zobowiązanie wobec siebie, ustanawiasz szczerą komunikację między swoimi świadomymi intencjami a niewidzialnymi siłami, które z nimi współdziałają. Dzięki tej synergii proces przyciągania zamienia się w harmonijny taniec między celem a działaniem, przekształcając każdą powtórkę w intencjonalny i pełen miłości akt tworzenia wymarzonej przyszłości. Wiele osób wpada w pułapkę powtarzania afirmacji jedynie jako pustego rytuału, bez zagłębiania się w istotę i głębokie znaczenie tego, co mówią. Każde słowo pełne wątpliwości lub nieufności działa jak ciężar, który dusi energię, która powinna swobodnie płynąć w kierunku pożądanego celu. Kluczowe jest zharmonizowanie umysłu i serca, naprawdę wierząc, że wszechświat sprzyja naszym zamiarom. Innym powszechnym błędem jest pozwalanie, by negatywne odczucia dotyczące finansów zagnieżdżały się po wypowiedzeniu pozytywnej frazy. Negatywne komentarze i myśli o pieniądzach działają jak potężne blokady, które podkopują wygenerowaną pozytywną energię. Ciągłe narzekanie na długi, rachunki czy inne niepożądane aspekty finansowe tworzy błędne koło niedoboru. Dlatego nawet po użyciu afirmacji ważne jest, by być czujnym na swoje myśli i słowa. Kultywowanie mentalności wdzięczności i obfitości w drobnych sprawach codziennych pomaga wzmocnić pozytywną energię uchwyconą podczas praktyki. Świadomość chwili obecnej i skupienie się na tym, co się mówi, potęguje siłę słów, działając jak magnes na dobrobyt. Każde powtórzenie zdania to okazja do połączenia się z wibracją prawdziwego pragnienia, co wzmacnia drogę do szybszej i łatwiejszej realizacji tych pragnień. Uczucia strachu, winy czy wstydu związane z pieniędzmi tworzą niewidzialne bariery, które przeszkadzają w realizacji finansowych pragnień. Te emocje muszą zostać rozpoznane i przepracowane, ponieważ niosą ze sobą ładunek energetyczny, który może zniweczyć wszelkie wysiłki w przyciąganiu pozytywności. Konfrontując się z nimi i uwalniając je, tworzysz przestrzeń, w której energia obfitości może płynąć swobodniej, zamieniając na rzeczywistość to, co wcześniej wydawało się niemożliwe. Każdy uniknięty błąd to krok w kierunku bardziej efektywnej praktyki, narzędzia, które przy właściwym zastosowaniu może naprawdę zmienić relacje z dobrobytem. Uwierz w moc słów, zachowaj spójność emocjonalną i szanuj przestrzeń intencji. To fundamenty, które sprawiają, że ta podróż staje się nie tylko grą słów, ale głęboką przemianą oraz rozwojem osobistym i finansowym. Ta metoda nie tylko zwiększa energię słów, ale także wzmacnia Twoją więź z samym sobą. Patrząc w lustro i powtarzając afirmacje, nawiązujesz kontakt wzrokowy ze sobą, zakotwiczając swoje intencje jeszcze głębiej w podświadomości. Lustro działa jak portal, odbijając nie tylko Twój wizerunek, ale także Twoje szczere pragnienie obfitości. Dodaj emocje i przekonanie do każdej wypowiadanej frazy i obserwuj, jak Twoja pewność siebie i wewnętrzna wizja zaczynają się zmieniać. Ta praktyka, wykonywana codziennie, wzmacnia zaangażowanie w Twoje cele finansowe i pomaga w eliminacji ograniczających wzorców myślowych, które mogą blokować Twoją drogę do dobrobytu. Wymaga ona, abyś przez 5 kolejnych dni zapisywał swoją afirmację 55 razy. Powtarzanie wzmacnia przekaz w Twojej podświadomości, przekształcając go w trwałe przekonanie. Akt ręcznego zapisywania każdej frazy angażuje zarówno umysł, jak i ciało, tworząc potężną synergię między myślą, działaniem a uczuciem. Wybierz porę dnia, gdy jesteś wolny od rozproszeń i całkowicie obecny, zobowiązując się do zainwestowania tego czasu w swoją osobistą transformację. Ta technika na pierwszy rzut oka może wydawać się nużąca, ale wielu ludzi zgłasza znaczące i szybkie rezultaty, zmieniając nie tylko sposób myślenia, lecz także otaczające ich okoliczności. Użycie dźwięków binauralnych lub częstotliwości obfitości podczas praktykowania afirmacji to kolejny sposób na zwiększenie efektów. Dźwięki binauralne są zaprojektowane do zmiany fal mózgowych i mogą pomóc w podniesieniu stanu umysłu do częstotliwości lepiej rezonujących z dobrobytem. Słuchając tych ścieżek, twój mózg jest automatycznie kierowany do osiągnięcia stanu relaksu lub skupienia, co ułatwia przyswajanie afirmacji. Takie częstotliwości działają jak katalizatory, przekształcając każdą powtórkę w bardziej intensywny akt intencji. To nie tylko wzmacnia praktykę, ale także uspokaja umysł, redukując wewnętrzny opór przed finansowym sukcesem. Łączenie użycia lustra, techniki 5 5 5 5 oraz dźwięków binauralnych tworzy potężną trójcę, która niemal magnetyzuje twoje osobiste uniwersum. W miarę jak każda technika jest wdrażana, rośnie przekonanie, rozpraszając wątpliwości i lęki. Za każdym razem, gdy poświęcasz się tym praktykom, budujesz solidne zobowiązanie wobec własnego dobrobytu, a wraz z tym mocnym postanowieniem otwiera się droga do nowych możliwości finansowych. Zgłębianie tych technik umożliwia głębsze zrozumienie różnych aspektów manifestacji bogactwa. Jeśli chodzi o przyciąganie obfitości, traktowanie każdej praktyki z powagą i zaangażowaniem nie tylko przyspiesza proces, ale także umacnia wyniki. Chodzi o stworzenie nowej wewnętrznej rzeczywistości, w której nie ma miejsca na wątpliwości, a pewność zasługiwania staje się niezachwiana. Poprzez cierpliwe włączanie tych praktyk do swojej codzienności inwestujesz w przyszłość, w której dobrobyt staje się stałą rzeczywistością, a nie tylko marzeniem. Tym samym każdy dzień oferuje szansę na ponowne potwierdzanie i dostrajanie swoich energii do uniwersalnego przepływu bogactwa. W trakcie tego wideo eksplorowaliśmy świat możliwości, gdzie szczera intencja staje się katalizatorem nadzwyczajnych zmian. Każde twoje słowo niesie określoną częstotliwość i cel, a zrozumienie tego daje ci moc kształtowania nowej rzeczywistości. Nie chodzi tylko o gromadzenie bogactwa materialnego, lecz o budowanie takiego stanu istnienia, który akceptuje i wita obfitość w każdej formie. Teraz posiadasz narzędzia do kierowania swoją energią i dostrajania jej do tego, co pragniesz zrealizować w swoim życiu. Droga przed nami jest wybrukowana przez szczere pragnienie i niezachwianą wiarę w Twoją moc. Podejmij tę misję, by przeprogramować swój umysł i zamienić stare schematy niedostatku na nowe ścieżki dobrobytu. Świadoma i codzienna praktyka tej afirmacji stanie się rytuałem, znakiem zobowiązania wobec siebie. Uwierz w wpływ, jaki mogą wywrzeć małe, codzienne działania. Nasiona, które teraz sadzisz z troską i stałością, nieuchronnie zakwitną. Zaobserwowana zmiana nie będzie zależeć od wielkich wybuchów szczęścia, lecz od małych kroków stawianych dzień po dniu, karmiąc i pielęgnując wiarę w swoje słowa i intencje. Droga może czasami wydawać się trudna, jednak to właśnie wtedy kształtuje się i umacnia twoja determinacja. Pamiętanie, że ktoś już przeszedł tę drogę i osiągnął sukces, może stanowić pocieszenie i inspirację. Każda historia triumfu jest żywym przypomnieniem, że ty również możesz napisać własną opowieść o zwycięstwie i spełnieniu. Trzymaj się mocno, skorzystaj z omówionych tutaj technik i pozwól, by twoja wewnętrzna prawda ujrzała światło dzienne, otwierając drzwi, które wcześniej wydawały się nie do przejścia. Na zakończenie naszej dzisiejszej rozmowy ważne jest, aby zinternalizować pomysł, że prawdziwy wpływ transformacji finansowej i osobistej nie tkwi jedynie w przyciąganiu tego, czego pragniesz, lecz w tym, w co zdecydujesz się wierzyć, że jest możliwe. Nadszedł czas, by wziąć stery własnej narracji, zaczynając od wiary, że zasługujesz na wszystko, co pragniesz przyciągnąć. Pamiętaj, że Twoje słowa to więcej niż tylko wypowiedzi, to zobowiązania wobec Twojej przyszłości. Zamykając ten film, zabierz ze sobą cytat, który oddaje tę podróż. Nie przyciągasz tego, czego chcesz. Przyciągasz to, w co wierzysz. Krocz z pewnością siebie i urzeczywistnij życie, o którym w głębi serca wiesz, że na nie zasługujesz.